Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi, zapraszam na Brodate Dźwięki. Dzisiaj będziemy testować zawartość tego pudełka. Jakie my? Zapytasz. No ja i on. Jak to, nie widzisz tutaj nikogo innego? O, jesteś. Myślałem, że nie przyjdziesz. No, wybacz spóźnienie, ale wybierałem czapkę. No i skopałeś, ubrałeś się dokładnie tak samo jak ja. Kurde, no faktycznie, skopałem. Dobra, to wiesz co, idę się przebrać, ale poczekaj na mnie z testem. No dobra, dobra, idź. Zobaczę, co da się zrobić. Zastanawiasz się pewno, co jest w środku. Szczerze? Sam jestem ciekaw. Sprawdzimy to? No i co tam? Co tam nam przysłali? Marine Banda fajnego. Marine Banda? Fajnego? Przecież tego nawet nie da się rozkręcić. No właśnie tego da się rozkręcić, bo ktoś tutaj śrubki zamontował. O, Bayer. A kto zamontował? No jak to kto? Sałata. Fajnie, fajnie. No ale z drugiej strony no to Marine Band. Nie wiem, czy pamiętasz kiedyś, jak grałem koncerty z Johnsonem na Marine Bandzie i to na wersji Deluxe, to miałem całe wargi poździerane, bo on miał kiepsko zaimpregnowany korpus. No pamiętam, pamiętam, ale tutaj jest zupełnie inna historia, bo ten korpus, z tego co wiem, jest całkiem porządnie zaimpregnowany. To trochę mnie uspokoiłeś. Z drugiej strony, no na Marine Bandach grali przecież przedpotopowi bluesmeni. No tym nawet nie da się zagrać overblowa. Nie? No to zobacz. Wow, weź pokaż. Nie dam. No weź daj, no. No bo zepsujesz. No nie zepsuję. Poza tym, skoro to taka dobra harmonijka, to chyba nie tak łatwo ją popsuć. Dobra, dobra, masz. Tylko weź coś przetestuj, bo test mieliśmy nagrać. No okej, ale co mam testować? Ja wiem, zwykle zaczynałem od pudełka. Od pudełka? Ty grasz na pudełku czy na harmonijce? No, pudełko jest ważne, jak chcesz na przykład harmonijkę bezpiecznie schować po graniu.
No ale po co ją chować? Przecież ja ją chcę mieć cały czas przy sobie, pod ręką. No a jak idziesz na jam session albo jedziesz na koncert, też je wozisz luzem w kieszeni? Jak jadę na koncert, to pakuję wszystkie harmonijki do case'a albo do walizy i wtedy je biorę ze sobą. No chyba bez sensu jest wozić 20 pudełek w plecaku, nieprawda? No faktycznie może być to niewygodne. No z drugiej strony harmonijka bezpiecznie dojechała tutaj, więc chyba pudełko spełnia swoje zadanie. Nie sądzisz? Ale weź sprawdź coś następnego, nie wiem, głośność, może brzmienie? Głośność? Ale jak głośność? Przecież głośność zależy od tego, jak mocno dmuchnę i wciągnę powietrze. Ale czekaj, czekaj. Jest taka jakby głośniejsza trochę w porównaniu ze standardową harmonijką. A widzisz? Bo ma zamontowane podwójne płytki stroikowe. To dlatego tak dziwnie smakuje? Czekaj, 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 nie jedz jej! Też chcę pograć. Poza tym miałeś ocenić brzmienie, a nie smak. Zresztą mówiłem ci, że ten korpus jest świeżo zaimpregnowany, więc ten posmak oleju może tutaj jeszcze się utrzymywać przez jakiś czas. Co racja, to racja. Dobra, to sprawdźmy brzmienie. Nie no, brzmi zupełnie jak ja na harmonijce? Ty no, faktycznie. No to nie wiem, weź obczaj może szczelność. Nie no, szczelna jest. Nawet bardzo szczelna. Ty, to na pewno jest Marine Band? Jest kurczę aż jakaś za szczelna jak na Marine Banda. Tylko czekaj. Czwarty na wdechu, coś nie stroi. Ty pokaż, pokaż. Nie no, dobrze jest, to ty nie stroisz. Ale czekaj. Kurde, brzmi zupełnie tak samo jak ty. To harmonijka ma wpływ na brzmienie? No, jakiś tam ma. Ale dobra, jak już masz harmonijkę, to może sprawdź obniżenia, bo tobie trochę lepiej wychodzą. No bo trochę więcej je ćwiczyłem, ty leniu. No ale dobra, sprawdźmy. Pierwszy kanał. Nie ma problemu. Drugi kanał.
Wręcz idealnie. Trzeci. Tutaj też bardzo przyzwoicie. Czwarty kanał. I szósty kanał. Nie no, na wdechu wszystkie działają tak jak trzeba. Sprawdźmy wydech. Ósmy. Działa. Dziewiąty. Tu jest ok. Dziesiąty. Nie no, idealnie. Nic nie piszczy. Kurde, bardzo fajna harmonijka. Jak na Marine Banda. Nie no, obniżenia śmigają tak jak powinny śmigać. Nawet ten 10. kanał bez regulacji odzywa się tak jak należy. Weź no daj namiar na tego, no jak mu tam. Kapusta? Marchewka? Sam jesteś marchewka. Alojzy Sałata. Znajdziesz go na Facebooku. Ale czekaj. Ile można gadać o takiej jednej małej harmonijce? Chętnie bym sobie coś pograł. W sumie też bym sobie coś zagrał. Ale jak to zrobimy? Mamy jedną harmonijkę, nas jest dwóch. No nie wiem, będziemy się wymieniać. Ja zagram z przesterem, a ty na czysto. Ej, no nie lubię grać na czysto. Może ja zagram z przesterem, a ty na czysto? No dobra. Ale następnym razem się zamienimy. No, okej. A jak już mamy takiego oldschoolowego Marine Banda, to co zagramy? Może jakiegoś bluesa po prostu. No raczej, że bluesa, ale to jak chcesz tak a cappella grać bez podkładu? Wiesz co? Czekaj, zadzwonię po chłopaków, może coś wymyślimy. Halo? Manfredi? No co tam, Manfredi? Słuchaj, sprawa jest. Kawałek nagrywamy i potrzebuję sekcji. Jasne, jasne. A kto na basie? No to jasne, że nie ty, tylko Manfredi. Za ile będziesz? Daj mi 5 minut, tylko wezmę kawę. No okej, okej. To do zobaczenia w studio. No, na razie, hej.
Siema Manfredi. Hej. Cześć Manfredi. Zapraszam. Dzień dobry. Dobry wieczór. No i jak ci się grało na tym Marine Bandzie? Nie no, kurczę, bardzo fajna harmonika. Naprawdę tutaj overblowy działają, overdrawy też, mimo że nie jestem specjalistą od tej techniki. No bardzo fajnie mi się grało. Nie wiem nawet, czy nie jest lepiej wyregulowana niż Golden Melody od JA Harmonicas, którą miałem okazję testować jakiś czas temu. Tutaj Sałata zrobił kawał bardzo dobrej roboty. Zastanawiam się tylko, jak z trwałością tej harmonijki, bo słyszałem, że harmonijki z podwójnymi płytkami stroikowymi trochę szybciej się rozstrajają. No w sumie też tak słyszałem. Z drugiej strony w tym Marine Bandzie są polerowane stroiki, przez co teoretycznie powinny być trochę bardziej trwałe. To jest ten sam patent, który jest stosowany w Seydel Lightning albo w Golden Melody właśnie robionej przez JA Harmonicas. Przy czym chyba u Sałaty wychodzi nawet trochę taniej.
Nie wiem, w praktyce zobaczymy, jak długo nam wytrzyma ta harmonijka. Mam nadzieję, że jak najdłużej, bo gra się na niej świetnie. Mam jeszcze wrażenie w ogóle, że brzmi trochę ciemniej niż Marine Band Deluxe czy Marine Band w wersji crossover. No w zasadzie tak. Przypuszczam, że to przez tą zamkniętą konstrukcję. Bo tutaj z tyłu ma trochę inną budowę. I moim zdaniem to nawet lepiej, bo ona brzmi jak taki klasyczny Marine Band, ale jednocześnie jest pozbawiona wszystkich wad klasycznego Marine Banda, czyli jest skręcana śrubkami, a nie zbijana gwoździami. Jest trochę głośniejsza, szczelniejsza, ma dobrze zaimpregnowany korpus. Działają overblowy i nawet overdrawy, mimo że myślałem, że ich nie umiem. Czy chcesz coś jeszcze dodać na koniec? Jeśli chodzi o harmonijkę, to w sumie chyba wszystko już zostało powiedziane. No, Alojzy zrobił tutaj kawał dobrej roboty, no, poziom światowy. Ale wiesz, martwi mnie coś zupełnie innego. No to mów, o co chodzi, nie krępuj się. Ostatnio się nudziłem i sprawdziłem statystyki naszego kanału i okazało się, że tylko 30% widzów to nasi subskrybenci, więc chyba coś musimy robić nie tak. No faktycznie. Ale gdzie leży problem? W sumie to nie wiem, ale z drugiej strony coraz więcej widzów to kobiety. Schudłeś czy coś? Nie no, coś ty w życiu. Może po prostu kobiety zaczęły interesować się harmonijką? W sumie nie dziwi mnie to, bo to bardzo fajny instrument jest. Trzeba tylko o tym ludziom powiedzieć. Hej, ludzie! Harmonijka to fajny instrument! No dobra, powiedziałem i co dalej? No to teraz twoja kolej. Powiedz swoim znajomym, że harmonijka to wspaniały instrument. Jak jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał i niech harmonijkowe wieści niosą się w świat. Im nas więcej, tym nas więcej. Harmonijki w dłoń. A ty jeszcze tu siedzisz? No już koniec był. Napisy się skończyły. A, że czapkę chciałeś przymierzyć. Dobra, okej. Ale jak to, że nic nie widać? To włącz sobie jakieś inne wideo. Tutaj już nic nie będzie. To koniec. Koniec. Zamknięte.